Witam wszystkich bardzo gorąco, moi drodzy. C K trzy, próba utworzenia Mołdawii i uratowania się do życia. Zostawcie łapkę, jedziemy. Muszę dalej kombinować, panowie. Jak to ugrać, nie? Natalia, widzisz kolejne dziecko? E, poczekaj, kolejne dziecko, Natalia i kolejna skuteczność sojuszu, kolejne miasto jakieś feudalne biorę, nie? Bo żeby mieć bardzo dużo tych ludzi. Zobacz. I BIZANCJUM ma wojnę i oni mają dziewiętnaście tysięcy, ja mam dwadzieścia tysięcy wojsk. Mógłbym go zaatakować, nie? Zdobądź księstwo de jure, Mołdawia, Budziak. Nie. Zdobądź hrabstwo? Nie. Eee, najazd graniczny na Imperium Rzymskie. Mógłbym je najechać, gdybym chciał. No ale ja bym chyba tylko chciał odzyskać swoją, swój terytorium, co nie? Swoje terytorium. Tak naprawdę. Moje roszczenia chciałbym odzyskać chyba. Nic więcej. Chyba że... Nie no, to miasto jest chyba dosyć dobrze dochodowe, nie? I ono jest dosyć dobrze rozwinięte. Tu są warsztat, yy, stary, tu jest dziedziniec, odkrywki fortu. Bo tutaj nic nie ma, to są pustkowia, nie? Tutaj. To są pustkowia, stary, to są grody i tak dalej. No to bym szedł na południe. Okej, to zrobimy coś takiego. Robię jolo, jeżeli tą wojnę przegram, no to będzie to mój problem. Będę walczył o moje roszczenia, wypowiadam wojnę i y, musi teraz się wszystko powieść, bo muszę wezwać praktycznie wszystkich sojuszników do tej wojny, które to jest tylko możliwe, nie? Wszystkich wzywam do którzy, wiesz, jest opcja, żeby oni tu dołączyli i wzywam wszystkich z całej Europy. To jest mój, yy, czekaj, moim następcą jest ten koleś i on ma żonę, jest z nią zaręczony, fantastycznie. Szukam jeszcze gdzieś opcji wyżeniaczki, nie ma, dobra, to się nie liczy, okej, idealnie. Wszyscy zaczynają przyjmować wezwania, pięknie, więc my sobie podejdziemy tutaj i rozpoczniemy tą wojnę jakkolwiek, to głupio nie brzmi. I tutaj idzie jedna wielka armia, osiem tysięcy. Czekaj, bo mi się coś z myszką dzieje. Skacze mi jak porąbana. Spokojnie, cesarz ci to odda w królestwie, żeby będziesz mógł tworzyć. Ale wiesz co, ja na razie... Czekaj, bo mi aż C K trzy zaczęło lagować. Wiesz co, ja na razie yy, chcę grać sam, bez cesarza, bez jego pomocy, nie? I tak dalej. Bo ja cesarza nie potrzebuję. Czekaj, umiejętności dowódcy. No to wziąłbym ciebie, nie? Okej, dobra, przypłynęli tutaj. Mam armię w miarę. Mam armię, więc jest okej, nie? Dobra, kontroluję to. No wiesz, dopóki BIZANCJUM tu nie przyjdzie się bić, no to ja nie za bardzo mam tutaj możliwość, nie? Kombinowania czegokolwiek. I mógłbym najechać BIZANCJUM, gdybym chciał. Bo ma osiemnaście tysięcy ludzi i się zastanawiam, czy iść. Panowie, co, co zrobić? Iść dalej? Czy płynąć na stolicę? Chyba idę dalej. Idę za ciosem. O, widzisz? osiem tysięcy. Nie, musimy im bitwę wydać. Poczekaj. Musimy im wydać bitwę.
Go, podgonimy ich. Dziecko mojej dynastii, tu jest jeszcze jeden Tibor. Dobra, to ty masz tutaj syna? Nie, dobra. Lepszy dowódca armii, więcej żołnierzy. Oj Boże. Dobra. Módlmy się, żebyśmy wygrali tą bitwę. Boże, zmiażdżyłem go. Idealnie. Zmiażdżyłem go, stary. To była chyba część bizantyjskiej armii. Stary, ja tą wojnę wygram z, Biza- z cesarzem. Dobra, lecimy tam. Czekaj, bo chyba za wcześnie. Za wcześnie się ucieszyłem chyba. Chociaż? Nie, nie, czemu? Dobrze. Łapać, łapać ich teraz na polu. Tu jest duży zastęp armii bizantyjskiej. Chodźcie do mnie. Idealnie. Jakby udało mi się go złapać jeszcze, to to jest idealny scenariusz dla mnie. Dobra, ucieka, dobra, to dawaj tutaj, na ten teren. To są moje ziemie, nie? Niech się moi ludzie rozchodzą. Dobra. Idziemy dalej. Ty, no ich jest bardzo dużo, nie? To akurat. Ich jest bardzo dużo. Oj, oj, oj. trzydzieści osiem tysięcy. Oj, panowie, my to przegramy chyba. On ma czterdzieści tysięcy ludzi. Oj, oj, oj. Aha. Podpisaliśmy biały pokój. No nie dało się tego wygrać. Dobrze, że mi się udało chociaż podpisać biały pokój, stary. I to tyle. Zbieraj podatki. No bo dobra. Jeszcze wojna. Dobra, nieważne, niech będzie wojna. Yy, pobieram podatki. No nie da się, stary. Nie dało się tej wojny wygrać. Autentycznie, stary. Nie dało się tej wojny wygrać. No jak oni mieli czterdzieści tysięcy, skąd w ogóle BIZANCJUM miało sojusz z Seldżukiem? Czemu Seldżuk do nich dołączył? I ich wsparł, chłopie. To jest aż zadziwiające, zadziwiająco debilne, nie?
Mówiłem ci, to jest C K trzy, no ja teraz już spokojnie po prostu siedzę i sobie zarabiam, wiedziesz, yy, pieniążki, nie? Ja sobie na spokojnie siedzę i zarabiam pieniążki, niech sobie kasa leci do góry, mam to totalnie gdzieś. Niech będzie kasiorka, nie? Niech sobie podleci to wszystko do góry. Pyk. Dobra, to się stolica ulepsza cały czas. Żeby mi później stolicy gdzieś nie przenieśli, bo to jest dobra prowincja. Dobra, czyli potrzebuję jeszcze osiemdziesiąt złota, co jest bardzo łatwo zrobić. Proszę. Ty, przydałoby się też, żebym ja zaczął coś claim. Oj, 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 oj. No właśnie. Do widzenia, kolego. Chciałbym spalić stolicę, nob. Dobra. Jeszcze trzydzieści dukatów i będzie superancko. No właśnie, właśnie sobie chyba straciłem pieniążki. Dobra. Dobra. Gdzie to jest wyposażone, to bym sobie wyposażył. Idealnie. To daje coś prestiż, naukę. Dobra, prestiżu może być, bo jestem bardzo znany, nie? Więc jestem mega szczęśliwy. Czekaj, ten następca już robi dzieci? Ile masz? dwadzieścia jeden lat. Dobra, może być. Jest! pięć stów. Panowie, idealnie mam to. Dobra, tworzę tytuł Mołdawii. Staję się nowym królem Mołdawii, więc teraz mam wrażenie, że będzie coraz lepiej, nie? Jak już mam Mołdawię. Tylko to jest irytujące, bo yy, mogę wziąć jeszcze jedną armię, ale potrzebuję na to pieniędzy. Dobra, jest ten tytuł Mołdawii, tu mamy, to jest nasza stolica, jest perfekcyjnie. Tylko irytuje mnie ten władca, bo on jest władcą nie pod broń. Yy, I mój następca też nie wygląda, jakby miał marszal. Tak naprawdę, bo ja nawet nie wiem, w co on poszedł. Więc yy, to jest problem trochę. Nadaj status współmonarchy. Nie, nie będzie żadnego współmonarchy, jestem tylko ja, spokojnie. I kurde, no udało mi się utworzyć Mołdawię, tylko że ja mam bardzo mało wojska i to jest mega irytujące. To jest mega mało woja, nie? I to mnie irytuje. Tutaj jest jeden mały y, gościu, no to poczekaj, nie mogę od niego zażądać, zaoferuj wasalstwo. Na niskich za... Okej, zapraszam. Zaoferowałem chłopu wasalstwo na niskich zobowiązaniach i się zgodził, nie? A ten się nie zgodzi, jest za duży. Za duzi są, no. No ale zobacz, przejęliśmy terytorium w takim bądź układzie bez w ogóle, yy, wiesz o co chodzi, yy, bez stary yy, walki. Tak naprawdę.
Więc to już wiesz, to, to, to mi się podoba, nie? Yy, dobra, teraz miałem zrobić tak, miałem sobie dobrać jed-, y, armię i się zastanawiam kogo, bo to są ciężko zbrojni, piki, łucznicy, konni, lekkozbrojni piechurzy, mangomele, onagery. Ja bym chyba wziął łucznik, nie, łucznicy są, Pi-, piki bym chyba wziął. One dużo nie kosztują, a się przydadzą. To zawsze muszę tych panów teraz ulepszać, nie? Jeszcze. Podnosić im tier, nie? Potrzebuję podnosić im pieniążkami. Czyli musimy zacząć troszeczkę więcej zarabiać. Kaski, nie? Naucz się języka greckiego. Nie, ja na, na początku, wiesz co, ja czekam, aż BIZANCJUM będzie bardzo... Ty, czekaj, ja sobie wziąłem kwestię czarowni. Czekaj, bo ja ten... Poczekaj chwilę, bo ja muszę na początku, ja się nie chcę uczyć greckiego, ja chcę upadku BIZANCJUM i BIZANCJUM upadnie. Czekaj, czy ja mam dalej dużo sojuszników? Dalej. Czy ja mógłbym zrobić zemstę jeszcze raz na Wielkim BIZANCJUM? Kurde, no mógłbym, tylko skąd on ma trzydzieści tysięcy wojsk, powiedz mi szczerze. On ma sojusznika jeden. Szwecja jest sojusz... Szwecja jest sojusznikiem stary Cesarstwa Bizantyjskiego. Jak będziesz y, bił y, z Mongołami, bił pikinierzy, dobrą kontrę. No, wziąłem piki dlatego. No liczę, liczę, powiem ci tak, liczę, że ten sojusz padnie, tylko mm, y, ten jest w bardzo dobrym zdro-, y, zdrowiu, a tutaj ten cesarz y, bizantyjski jest, ma bardzo kiepskie zdrowie, więc ja liczę na to, że on się wywróci, nie? Serio. To jest jedyna, jedyna opcja, nie? Że on się przewróci, stary. To jest jedyna opcja, że on się przewróci i zobacz, BIZANCJUM już ma, zobacz, jakiś słaby. dwanaście k ludzi ma. Gdyby nie Szwecja, to bym w nich wjechał. Chociaż nie wiem, może to jest odpowiedni moment, żeby teraz w nich wejść? Kurde. Może to jest teraz odpowiedni moment, żeby w niego wjechać? Dwie wojny przegrywają wszędzie, Szwecja też coraz słabsza się staje z chwili na chwilę. czternaście koła ma ludzi. Skąd on ma tyle pospolitego roszenia? Nie no, jolo, wjeżdżam. Nie interesuje mnie to, wjeżdżam. Muszę. Widzę okazję, wjeżdżam. Wjeżdżam. Widzę okazję, stary.
Muszę odzyskać moje ziemie mołdawskie. O Jezus Maria. No, to BIZANCJUM mnie trochę zaskoczyło, nie ukrywam, że myślałem, że wy... Myślałem, że wyślą swoją armię gdzieś indziej. Myślałem, że, wyzwą, że wezmą swoją armię gdzieś indziej, a wysłali ją prosto na mnie. Dobra, bo ja uciekam, chłopie. Dobra, idzie, idą wojska. Dobra, idą do mnie, idą, idą, idą. Dobra, nawet jak mnie będą okupować stolicę, to, to nie ma problemu. Dobra, dawajcie tu. Oj, idą, idą. O, stop, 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 stop! Uciekaj! Uciekaj stąd! Boże, BIZANCJUM mnie złapało znowu po raz kolejny. Zmiażdżyli mi wojsko po raz kolejny. Dobra, mogę jakieś dywizje. Dobra, rzuc rzucam wszystko do walki, nawet moich stu ludzi, bo oni są tutaj mega potrzebni. Dobra, jest. Idealnie. Dobra, pobiliśmy pierwszy zastęp BIZANCJUM. Czy mam jeszcze jakieś dziecko, które mogę wyżenić? Tak, mam! Skuteczność sojuszu. Hrabstwo za tysiąc ludzi. Czy ja chcę mojego syna wydziedziczyć z domu? Boże, on jest inteligentny. Dobra, biorę go. Wszyscy się tu przydadzą. Wszyscy się tu przydadzą, no ja nie mam innej opcji kompletnie. Muszę brać wszystkich. Aha, nie mam go. Dobra. Dobra, dziecko mojej dynastii, fantastycznie. Tutaj kupujemy tereny, panowie. Dobra, wchodzimy do środka, wchodzimy do środka, wjeżdżamy tam, nie? Musimy z tym BIZANCJUM zacząć yy, wygrywać. Dobra, daję środki na odbudowę. Ja mam trzystu ludzi tylko. Dobra, idziemy walczyć, idziemy walczyć, jolo, idziemy walczyć. Nie ma oblegania, idziemy walczyć. Po bitwach warto obejrzeć statystyki. Poczekaj, bo ja mam stary dwustu ludzi, wiesz, w armii. I to wygląda strasznie tragicznie. Dobra, i tylko ja wjechałem na pełnej furii i nikt za mną nie poszedł z moich sojuszników. Boże, ja to zdupiłem, tą wojnę. O nie. Mm, wiem, że gram na piątce. Cicho, cicho, cicho. Ale ja już nie mam ludzi do mojej armii.
Czemu ja mam minusowy war score cały czas? Że jakiś wieśniak prowadzi moją armię, to jest trage- tragedia. Minus trzydzieści, dlaczego ja mam minus trzydzieści? Aha, bo oni są na północy. Dobrze, to niech będą. Czemu ja mam taki niski war score? Przecież ja okupuję prowincję, o którą mieliśmy walczyć. Ale to będzie bitwa, ja pierdzielę. O Jezus! Oj, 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 oj. Oj, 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 poczekaj. Dobrze. Dobrze. Pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi. Dalej krew. Bizantyjski gigant. Podejście syna, Jezus. Tu pół rodziny zginęło w tej wojnie. Ale wygrałem tą bitwę. Boże, oni wrócili. Nie no, stary, oni są nie do pokonania. Ja nie mam pieniędzy już, oni są nie do pokonania ci ludzie. BIZANCJUM jest nie do pokonania. Jakim cudem? Ja im, ja im wbiłem w plecy totalnie z dwadzieścia k wojsk. Nie wygram tego. Przegrałem to. Przegrałem tą wojnę. Kolejny syn mój nie żyje, nie? Przegrałem Mołdawią. Przegrałem. Poddałem się. I kolejny gościu mnie najechał, nie?
O mój Boże. Zostałem najechany, zniszczony, pół mojej świty, pół mojego w ogóle rodu, pół wszystkiego umarło. Mój syn jest alkoholikiem i chodzi na jednej nodze. Tragedia. Panowie, jest tragedia. Jestem zadłużony siedem stów. Ja nie wiem, ja chyba muszę wejść pod protekcję cesarza, cesarza, cesarza bizantyjskiego. Z tego co widzę. Ruś jest też ogromna, ma dwanaście tysięcy ludzi, stary. Here ma dwadzieścia. Polska nie istnieje. Dania, Szwecja. To jest, panowie, resecik kampanii? Myślicie, że to jest resecik kampanii? Bo to już totalny upadek, nie? Mongolia jest ogromna. Patrz, i kontroluje całe Chiny prawie. Ma sześćdziesiąt jeden tysięcy wojsk, nie? Oj, moi drodzy, tutaj upada Mołdawia. G G.